Witam, tu GamingStudioPL, ja jestem Hadek, a to jest nasz kolejny odcinek z serii Starcie najlepszych klubów i krajów na świecie. Mówiłem, że nagram mecz Polska-Anglia z eliminacji do Mistrzostw Świata i dotrzymałem słowa. Tak właśnie to nagrywam. Trochę zawczasu, żeby było co oglądać, bo niedługo może mnie nie być, tak więc niestety. No i cóż, za chwilę będziemy grać. A co do tego, czy wygrałem, czy przegrałem, czy był remis, to no, zobaczycie zaraz sami. Ty tam, Piszczek, Wasilewski, Perkins, Glik, Polański, Murawski, Błaszczykowski, Grosicki, Obraniak i Lewandowski. I teraz Hart, Johnson, Cahill, Terry, Cole, Parker, Barry, Johnson, Young, Gerrard i Welbeck. Jak widzicie, nie ma Rooneya. Tak. Tak, teraz jeszcze muszę kamerę zmienić, raczej zmienić i znowu wrócić na tą samą i jest inna kamera, jak widzicie. Nie wiem, czemu się tak dzieje. No i cóż, gramy. Już mnie cisną od samego początku i tak jak mówiłem, to będą cięcia czasami. Cóż, nie moja wina, ale czasami musiałem te cięcie zrobić. Herbatka. Tak. No i Anglia oczywiście znowu w ataku. O, yeah. Na pograniczu faulu, ale to było dobre. Obraniak. I już pierwsza akcja Polaków. Grają z kontrataku. Taki ma pomysł, żeby właśnie pokonać Anglików z kontrataku. I już. I dośrodkowanie. I Cole podał Hartowi. No, ciekawe co by to było, jakby nie złapał. I już piłka znowu do mnie. Glik, Piszczek. Właśnie zrobiłem małe znowu zmiany. Zamiast Rybusa jest Grosicki. No i chyba tylko tyle. No i... Aj, Lewandowski to nie miało być do tego. To miało być gdzie indziej w ogóle. No ale... I Young daleko. I tutaj będzie walka o każdą piłkę. Naprawdę. Tutaj Welbeck poda i sam. Ach, nie, podał do Johnsona. I znowu do Welbecka. Nie wiem, z jakiej racji Gerrard ma numer 10 i w ogóle gra na ataku. No ale dobra, nie wnikam w to. Lewandowski. I Obraniak. I pierwsza akcja. I sam na sam. Nie no, ten bramkarz jest po prostu super. Bramkarz jest po prostu... Ja nie mogę. Nie. Bramkarz jest naprawdę dobry.
Joe Hart. Też chciałbym tak bronić. No ale... I teraz Grosicki, o którym wspomniałem. Ale przejęcie. Barry. Barry. Chyba źle przeczytałem, no ale dobra. <laughs> Wybaczcie, będę gadał głupoty, no ale ja to dzisiaj tak mam. Rano wstałem z dobrym humorem. Choć parę razy musiałem to nagrywać. I raz był remis 3-3. Ale oczywiście obejrzałem materiał i były takie lagi, że mi się nic nie spodobało. I psst, to było dobre, to było mocne. Nie, to było mocne, jak ty to tak. I wstał i jeszcze raz się wywrócił. Jakby go coś zmuliło. I teraz Murawski, a i chciał tam wysunąć, ale się nie udało. Może następnym razem. Tak, i podanie do Harta, Hart do Barry'ego, Parker i Gerrard. Sam. O, Welbeck. Welbeck. I Obraniak. I do Lewandowskiego. I tak. I Lewandowski dalej przy piłce. I się kiwa, kiwa się. I biegnie, proszę państwa, biegnie, biegnie. Dośrodkowuje Obraniak i gol! Pokonał Joe Harta, tak. Lewandowski, piękna akcja. Nie odpuścił. Gnał do końca, dośrodkował. Obraniak wskoczył w to pięknie, chociaż jest niski. I zdobył gola głową. Tak, ta bramka była piękna. No i Anglicy muszą rozpoczynać. I tutaj już. I Gerrard. I Gerrard, i Welbeck. I wyminął, i... Nie, nie, 1-1. 1-1. No i zastanówmy się nad przyczynami tego gola. Ja bym powiedział, że euforia po zdobyciu bramki, nieuwaga. No i to wszystko złożyło się na to, że jest 1-1. No i proszę państwa, mamy remis. Wszystko zaczyna się od początku. Ale chociaż wiemy, że nie będzie bezbramkowego remisu. I Lewandowski. I już Obraniak. I to była piękna akcja. Czemu to się nie skończyło bramką? Nie. Bywa. Ale to by była piękna odpowiedź. To by po prostu była porażka dla Anglii. No ale... Gramy dalej. I jest. I dośrodkowanie. I już Welbeck. I Welbeck, ty to... Ach. 2 metry od bramki. I dobrze dla mnie.
Murawski. Obraniak. I oczywiście mi się pomylili Polacy z Anglikami, wybaczcie. Ale od kiedy Gerrard w ataku, to mnie zastanawia. Wiem, że Rooneya tu nie ma, bo był zablokowany w pierwszych dwóch meczach na Euro. Raczej zawieszony. I dlatego go może nie być. A że to dodatek do Euro, no to tak jest. I on siedzi tam na ostatniej ławce rezerwowych. I Young. I odpowiedź Anglii. Piłkę wybierałem, powiem wam, 15 minut? Tak, 15 minut wybierałem gdzieś piłkę, bo Tatango to nie chciałem jej. No i wybrałem Adidas. I tutaj. I czy dojdzie? Ja lubię właśnie tak i on walczy i wtedy jednego już gubisz na miejscu. Terry. I tutaj odbiór. Ach, out. Out. Dla Anglików. Ashley Cole. I do Younga. I ostatnia chyba akcja meczu w tej połowie. Gerrard. I odegranie do Younga, który ma bardzo mało siły, dośrodkowanie takie jakieś, nie wiem. Bramka tam nie stała, no ale dobra. Nie wnikam. Może chcieli jakoś zaczarować piłkę. No. No i tu. Sorry, ale spać mi się trochę chce. No i to tyle chyba z pierwszej połowy meczu. Czekam na drugą. Czy będą bramki? Zobaczymy. Bo muszę wam powiedzieć, że ja najpierw nagrywam w spokoju, w ciszy i dopiero potem włączam sobie już sklejone filmiki, go komentuję, potem te sklejka jeszcze komentarza z audio, czy z wideo i sobie komentuję, raczej obrabiam. No i co, wrzucam na YouTube'a. Tak. No i Welbeck już. Ashley Young. Chyba. I aj, ty, Welbeck to było dobre. Z pół obrotu taki Chuck Norris, nie? Wybaczcie, ale będę chyba ziewał ciągle, bo... I Barry, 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 jakoś tak. Ale Tytoń broni Welbeck po prostu... Nie. Tytoń to naprawdę się chyba jest jakimś krewnym Szczęsnego czy coś tam Casillasa, nie? Bo tak jakoś broni. I od razu Murawski i już ciśnie. I czy będzie wysunięcie do Lewandowskiego? Tak, Lewandowski. On tam się kiwa, kiwa i... Aj, piłka jednak dla Anglików. I oni znowu z kontratakiem. I tutaj co będzie? Co będzie? Ach, ty to nie broni zdecydowanie. Tak. Piszczek. Coś mało go widzę w tym meczu. Murawski. Grosicki.
No i tak czasem będę na 5 sekund znikał, bo po prostu muszę ziewnąć. Niestety. Perkis próbował zatrzymać Gerrarda. Obrońca obrońcę, no bo ja nie wiem, jak obrońca może grać na ataku. Nie spotkałem się nigdy z czymś takim. No ale... I tutaj. I czemu on nie wyszedł? Cahill. Barry. Barry. I nie trafił. I to będzie chyba rzut rożny. Nie. Błąd brat. I Glik. Ja go też mało widzę w meczu. Może dlatego, że się skupiam po prostu na takiej grze ogólnej. I Obraniak, Dla mnie to był faul. Dla mnie, sorry, dla mnie to był faul. Nie wiem, czemu sędzia tego nie widział. Nawet nie wiem, jaki to sędzia. Aj, Gerrard, pięknie. I tam powinien już dawno wysuwać do Welbecka, ale nie, do Johnsona. I Johnson przy bramce. I Kalf. Welbeck będzie nareszcie zmieniony. Powiem tak, zrobił swoje w tym meczu. Strzelił bramkę wyrównującą w 2 minuty. Czy naprawdę wyczyn? No cóż, a piłka moja, Murawski. Tutaj niedokładne podanie i znowu piłka dla Anglików. Gerrard, Johnson. Johnson. Gerrard. I strzał z daleka, Tytoń broni z trudem. Ach. Tak to ja się też tak kiedyś na meczu złożyłem. A to było z bliska. Może teraz Polański, wysunęli mu piłkę i tam by dośrodkował, by były większe szanse, że Hardy by tego nie złapał. Tak, i teraz zrobię zmianę małą. Grosicki chyba zejdzie. Tak. Zejdzie Grosicki, zmieni się z Mierzejewskim i Brożek z Lewandowskim. Trochę tak jakoś, tak powiedziałem, z późnym zapłonem. No. I Gerrard, ale nie, odbierają obrońcy. Glik, Perkis, Murawski. I znowu! Proszę Państwa, to będą emocje, będzie naprawdę bardzo ciekawie. I Grosicki, i biegnie. I czy może on strzeli? I on dlatego jest wolny, no. Ale czy piłka będzie dla Polaków? Nie. Chociaż tak, ale niestety już dalej od bramki angielskiej trzeba znowu się wracać. Już większą liczbą zawodników i automatycznie Anglicy mają większą szansę na kontratak. Dlatego chciałem go zmienić, no ale nie wiem, czy to się uda w ogóle.
I Downing. Nie, źle mówię, naprawdę. Terry. Błaszczykowski, Błaszczyk biegnie. Ach, kurczę, Young. I teraz to ja będę cisnął w ostatnich minutach meczu z kontrataku, tak. Już biegnie więcej Anglików. I tam dośrodkowanie i strzał i obok bramki, proszę państwa. To było mocne, to była bardzo dobra akcja. Składna, ładna. Wszystko było do kupy. Tak więc gratulation. I teraz Obraniak, czy to będzie indywidualna akcja? I czy poda? Nie poda. Nie, nie poda. Indywidualna akcja. Obkręca się, obkręca. Skręca i gol! Tak, 2-1. Wygrywamy ten mecz, tak. Yeah. No i proszę państwa, 90. minuta, 2-1. Polacy wygrywają mecz. Gdy tak będzie naprawdę, to naprawdę... Sorry, że tak dużo razy to naprawdę, ale naprawdę... Gdyby tak było naprawdę, to by była naprawdę euforia. Kibiców by wszystkich odzyskali. Cała 23. No i co? To by było tyle. A teraz jeszcze trzeba bronić Lampard. I Lampard. Tak, koniec meczu, tak. Obraniak bohaterem tego meczu. 29 i 90 minuta i 31 minuta Welbeck. Tak więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Mówcie, co było źle, co było dobrze, oceniajcie. Polecajcie znajomych i czekajcie na następny mecz. Ja teraz dzięki, cześć, na razie.